Cześć, witajcie serdecznie po raz sześćdziesiąty piąty we vlogu, podcaście Powrót Roberta kropka p l. No i jesteśmy tydzień przed tym wielkim wydarzeniem, tydzień przed startem sezonu dwa tysiące dziewiętnastego, startem z Robertem Kubicą w stawce kierowców. Grand Prix Australii to będzie wielkie wydarzenie, do niego będziemy się cały tydzień przygotowywać. Zapraszam na, już teraz na, na przygotowanie takie na blogu, materiały podsumowujące to, co się dotychczas działo, no i to, co przed nami. Ale muszę wrócić jeszcze do testów, bo po testach nie miałem okazji, em, się do Was odezwać. Jakoś tak się złożyło niestety. No a te testy, no cóż, to nie było tak, że mi się, e, nie chciało, że byłem zniesmaczony czy z-, zdruzgotany, e, tymi wynikami i tym, co się działo podczas testów, bo no cóż, trzeba było być przygotowanym na to, że to będzie trudny początek sezonu i jeżeli Williams przywiózł do Barcelony tylko jeden bolid bez części zamiennych, no to okazało się, że te części się, mm, które były używane cały czas, non-stop, e, no po prostu zużyły. I, e, tym, czym jeździł Robert Kubica, no nie dało się już wykręcić dobrego czasu. Około sekundy było, e, straty w związku z tymi zużyciami kompozytów na, mm, o-, okrążeniu, więc też nie ma co patrzeć za bardzo na czasy Roberta Kubicy, choć no, wiemy, zdajemy sobie sprawę z tego, że Williams jest daleko i będzie daleko na starcie sezonu. To nie można sobie teraz wmawiać, że oni przez te dwa tygodnie zrobią coś takiego, co pozwoli im na walkę z kimkolwiek podczas Grand Prix Australii. Oczywiście, mm, będę zaszczycony, mogąc, y, wypluwać te słowa, które właśnie powiedziałem, ale no nie sądzę, abym, aby była taka konieczność, niestety. Ale myślę, że należy się skupić na pozytywach. E, Williams nie miał części, Williams był spóźniony, teraz nadrabiają zaległości. W fabryce praca odbywa się na trzy zmiany. Pracują bardzo ciężko, aby na Australię było już czym jeździć. Nie wiadomo, czy będzie się można zaciekle ścigać, ponieważ no, być może nie będzie aż tylu części zamiennych, by móc sobie pozwolić na zniszczenie trzech skrzydeł albo mm, jakieś inne większe naprawy bolidu, w razie czego. Więc no cóż, nadal trzeba będzie uważać i myślę, że przez kilka wyścigów pierwszych sezonu, przynajmniej do europejskiej części, trzeba będzie troszkę się łagodniej z tym bolidem obchodzić, ale to też nie będzie tak, że Williams no nie będzie, będzie tam przyjeżdżał tylko sobie pojeździć. Ja myślę, że będą starali się walczyć, ale tak w rozsądnym stylu i to akurat Robert Kubica potrafi. Pamiętamy z jego pierwszej kariery w Formule jeden, że był doskonały w tym, aby atakować, a jednocześnie nie narażać się rywalom i nie uszkadzać sprzętu. Z tego co wiem, w Grove mają trzy, czy inaczej, na początku tygodnia mieli gotowe trzy monokoki, kokpity, no i teraz trzeba było odbudowywać, dobudowywać poszczególne części. Pracują, aby tych części zamiennych było jak najwięcej, nie wiemy, jak to wyjdzie ostatecznie.
Testy testami, myślę, że możemy już zapomnieć o tym przykrym początku sezonu i teraz skupić się na tym, co będzie. Oczywiście no, wypowiedzi Roberta, który mówi, że jest przygotowany, czy właśnie, tu taka duża różnica, czy chce, chciał, wie, chce, wie tyle, ile chciał wiedzieć, wie dwadzieścia procent tego, ile chciał wiedzieć przed rozpoczęciem sezonu. To nie jest tak, że on jest na te dwadzieścia procent przygotowany, bo on już w ubiegłym roku mówił, że jest przygotowany na sto procent. Tylko no, kierowca musi mieć pewne dane dotyczące zachowania się bolidu, pracy tej jednostki, którą będzie wykorzystywał podczas kwalifikacji wyścigu, aby przystępować z pewnym komfortem do ścigania. No, Robert tego komfortu niestety nie będzie miał, ale podobnie będzie z George'em Russellem, który miał nieco więcej okazji przejechania tym bolidem we właściwej specyfikacji podczas tych testów. Więc cały czas musimy też uważać na to, co, co piszą media, bo no, w tym ostatnim okresie naprawdę jest dużo takich ostrych clickbaitów, tak żeby, nie wiem, wzbudzić jakąś niechęć do Williamsa, czy, czy, czy po prostu zagrożenie, stworzyć panikę, tak żeby ludzie chętniej klikali. No to o to generalnie chodzi. Ja bardzo się irytuję na te tytuły niektóre, no bo nie służą one sprawie, bo dużo ludzi czyta tylko tytuły, a potem się dziwią, no jak to, przecież już w Australii to prawie mieli nie wystartować. No właśnie, jak z tym startem w Australii? Nie jest zagrożony, Williams wystartuje normalnie w Australii. Problemem mogą być części zamienne, ale nad tym cały czas pracują. W Australii Williams będzie musiał troszkę zmodyfikować swój bolid, ale to też nie będzie tak, że cały samochód jest niezgodny z regulaminem, przebudowa wszystkiego, zmiana, powrót do ubiegłorocznej konstrukcji. Nie, nie, nie. Teraz już wiemy, że zmianie będą musiały podlegać dwa elementy, bo mówiło się o trzech, które mogą być niezgodne z regulaminem. Po pierwsze lusterka, e, czyli coś, z czego, a to paradoksalnie Orlen się cieszy, bo cały czas mowa o tych lusterkach i cały czas ta reklama Orlenu jest e, pokazywana, ale to tylko znak, jak dobrze w Orlenie pomyśleli, żeby w odpowiednich miejscach umiejscowić swoje reklamy. Może nie największe, ale w wielu miejscach, tak żeby w razie czego się o nich mówiło. No i e, te lusterka zostały zmienione. Chodziło o to, że ta, ta szybka, która odbija nam światło, pokazuje, no była trójdzielna początkowo w Williamsie, to zostało zakazane, więc mamy jedną szybkę już teraz. Również kształt tych lusterek zostanie zmieniony troszkę tak, żeby to wszystko było zgodne z regulaminem. Drugą sprawą, która była kontrowersyjna, to taka gumowa część górnej części zawieszenia, taka gumowa nakładka jakby na, na łączenie z kołem. Ta, to albo zostało rozwiązane, czyli zostało dopuszczone przez F I A, albo po prostu Williams używał takiego maskowania podczas testów i teraz wystarczy, że je zdejmie i będzie wszystko w porządku. Tą największą rzeczą, która budziła największe kontrowersje, to była taka dolna, to, to ani to był wahacz, ani to była lotka.
Jest przepis, że to, to zawieszenie dolne może się składać z sześciu elementów, a to był siódmy element, bo to była taka, taki wspornik, który nie łączył się, niby się łączył z dolnym wahaczem, ale się jednak nie łączył i generował pewien efekt aerodynamiczny. To zostało zakazane, ale zdjęcie tego to nie będzie naprawdę duża przeszkoda z, no, odkręcenie kilku śrubek. Oczywiście to może wpłynąć na dalsze zachowanie aerodynamiczne bolidu, ale nie sądzę, aby to była aż tak poważna sprawa i na pewno nie trzeba będzie przeprojektowywać całego przodu e, samochodu. Williams po prostu spróbował, po prostu się nie udało. Coś, co w Formule jeden dzieje się wielokrotnie, tylko no nie zawsze jest tak nagłaśniane, bo nie zawsze zespół jest w takich kłopotach i nie zawsze em, na pochyłe drzewo to wszystkie kozy skaczą, tak się trochę mówi. No i, i w tym przypadku to była prawda. Jeszcze coś by tam dowalić temu Williamsowi, co jeszcze spierdzielili, co jeszcze zepsuli. Ach, no to ten niezgodny z regulaminem bolid cały. Ehm, nie, no po prostu spróbowali. Ja się cieszę akurat, że oni próbowali czegoś innego. Próbowali, nie udało się, trudno, ale widać, że jest chęć poprawy, znalezienia czegoś, czego inni może nie szukali albo nie chcieli szukać. No o to chodzi, bo przecież musimy mieć świadomość, że w, w Formule jeden mamy walkę technologiczną. Niemniej musimy się przygotować na trudny sezon, a przede wszystkim na trudny początek sezonu, bo pamiętajmy, co mówią kierowcy. Ta podstawa, platforma do budowy, rozbudowania tego bolidu, poprawy i e, zwiększania osiągów jest dobra, stabilna, znacznie lepsza niż w ubiegłym roku. A więc teraz no, wystarczy ostro pracować i mieć nadzieję, że w drugiej połowie sezonu będzie lepiej. Stawka ogólnie Formuły jeden, zauważcie, że nam się bardzo spłaszczyła. To być może przez te przepisy aerodynamiczne, które weszły w tym sezonie. E, mamy jeden przecinek siedem sekundy między pierwszym a ostatnim, e, znaczy a przedostatnim, czyli Racing Point, no bo Williams jednak tracił więcej. Oczywiście prawdopodobnie Ferrari nie pokazało maksymalnej swojej prędkości na testach w Barcelonie i mają jeszcze kilka dziesiątych sekundy w zapasie. Lewis Hamilton mówi, że to może być nawet pół sekundy przewagi nad Mercedesem. No, w przyszłym tygodniu nam się wszystko zweryfikuje, więc nie ma co gdybać, zobaczymy, jak to rzeczywiście jest z tą formą zespołów, ale Williams będzie z tyłu, na to się niestety e, przygotujmy. Jeżeli chodzi o no te, tę sprawę, która wyszła w tym tygodniu, czyli o Paddy'ego Lowe'a i jego urlop. Oczywiście wiemy, że to nie jest urlop, to jest definitywne odejście z zespołu, pożegnanie się z Williamsem po dwóch bardzo trudnych sezonach. No i jak to jest z tym Paddym? Czy to jest taka, taki rzeczywiście nieudacznik, który no nie wiadomo po co był w tej Formule jeden przez e, na kilkadziesiąt lat? No nie. Jest to świetny specjalista, przede wszystkim od elektroniki. I wiecie, tu mi się nasuwa taki przykład. Zauważcie, kto jest często, kto stoi na czele na przykład uniwersytetu. To nie jest najwybitniejszy profesor z największymi osiągnięciami, jeżeli chodzi o odkrycia, publikacje i tak dalej. Zazwyczaj taka osoba nie nadaje się po prostu na kierowanie dużą instytucją, a za taką trzeba uznać też zespół Formuły jeden. Zazwyczaj to jest ktoś, kto jest dobrym naukowcem, ale też potrafi dobrze zarządzać ludźmi czasem, potrafi układać pewne elementy, klocki, potrafi też czasem coś tam przykombinować. No, ten profesor, który się tak specjalizuje w jednej dziedzinie, zazwyczaj ma bardzo zamknięty umysł. I teraz myślę, że w tym to był przypadek Williamsa, że Paddy Lowe był świetnym dodatkiem do tego zespołu, tylko nie na to stanowisko. W Mercedesie odpowiadał za trochę inne rzeczy, nie miał powierzonej aż tak dużej władzy. W poprzednich zespołach, w McLarenie, w William, jeszcze wcześniej w Williamsie, gdy pracował, to również nie były te, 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 ten zakres obowiązków. Po prostu miał mniej i sobie z tym radził. Teraz nie wyrabiał. No i dlatego Williams miał opóźnienia. Nie było dobrej koordynacji pracy, dobrego zarządzania pracownikami. Załóżmy, przyjmijmy po prostu, że odejście, odejście Paddy'ego Lowe'a wpisuje się nam w tę, w tę restrukturyzację Williamsa i myślę, że trzeba się z tego cieszyć. Oczywiście no, moment jest bardzo zły, ale myślę, że na przykład połowa stycznia albo początek lutego byłyby gorszym momentem na odejście e, dyrektora technicznego z zespołu. Ja, no cóż, nie, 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 nie będę jakoś tęsknił za, za Paddy Lowe'em, no było jak było. Też nie, nie popisał się wypowiedziami w ostatnich miesiącach. Często usprawiedliwiał się, że tak naprawdę bolid to jest słaby już od dwa tysiące czternastego roku, tylko że ten silnik Mercedesa maskował te wszystkie problemy. I miał na pewno w tym trochę rację, ale mimo wszystko dyrektor techniczny nie powinien mówić, to już było spieprzone od dawno temu, ja nic nie mogłem z tym zrobić. No jednak miał dwa sezony na to, aby coś z tym zrobić, nie udało się, a wręcz jest gorzej, bo teraz nawet ten silnik Mercedesa nie, na, nie daje rezultatów. No oczywiście wiadomo, inni producenci silników też nadrabiają. Więc żegnamy Paddy'ego Lowe'a bez płaczu. Teraz pytanie kluczowe, kto go może zastąpić i kiedy go zastąpi. Od razu mówię, że trzeba odrzucić takie bajki, że to będzie Maurizio Arrivabene albo Flavio Briatore. To byli szefowie zespołów. Oni się nie nadają na dyrektora technicznego. To musi być inżynier, który będzie miał dobre możliwości zarządzania zespołem. Tu pada często nazwisko Roba Smedley, czyli byłego inżyniera Williamsa odpowiedzialnego za... Właśnie, zauważmy, że Rob Smedley w dwa tysiące osiemnastym roku na przykład był odpowiedzialny za, to, to, to był tak zwany Chief Performance, czyli no, za osiągi bolidu. Te też nie były dobre. Nie, nie kwestionuję tutaj osiągów Roba Smedley, tylko mam nadzieję, że przez te życzenia kibiców, żeby to był właśnie Smedley, nie przemawiają same filmiki z Terrible Trio, z Robertem Kubicą i Karunem Chandokiem, no bo świetnie się to oglądało, ale Bolidu to nie przyspieszy, więc ja mam nadzieję, że po prostu tam trafi fachowiec. Bardzo dobrze by było, gdyby Williams sięgnął po kogoś, czyim konikiem, no bo wiadomo, że inżynier zawsze będzie miał swoją specjalizację, była aerodynamika, bo widać, że z tą aerodynamiką Williams ma największe problemy i tu ja bym szukał kogoś, kto no, ma jakieś pojęcie o tym. Niestety zwolnili w ubiegłym roku świetnego aerodynamika. No i teraz pytanie, kto będzie chciał przyjść do tego Williamsa? Na pewno nikt z innego zespołu Formuły jeden, no bo po co przychodzić do Williamsa, skoro zapewne Williams nie może zaproponować wysokiej gaży, a po drugie jest ostatni w stawce, a wyzwań jest multum. Trzeba będzie sięgnąć po kogoś z innej serii, po kogoś, dla kogo praca w Formule jeden będzie nobilitacją i przyjmie każdą ofertę, a jednocześnie będzie rokował, że da radę wyprowadzić zespół. Pomijam też takie głosy, że teraz to Robert Kubica przejmie jakąś część obowiązków. To też to, to są bajki zupełne i science fiction. Niestety w Formule jeden te specjalizacje są bardzo wąskie, no a dyrektor techniczny no to już jest w ogóle mega sprawa. No i nie zważajmy na te słowa Claire Williams, że Robert mógłby być dyrektorem technicznym, bo nie mógłby być w obecnej sytuacji. Oczywiście wiedza wiedzą, ale no też Robert, to akurat on potrafił startować w rajdowych mistrzostwach świata i za, zarządzać grupą kilkunastu osób i, i ścigać się z fabryką Volkswagena dwieście osób. No ale tutaj jednak skupi się póki co na jeździe. Więc ja po prostu liczę, że Williams po pierwsze, gdy zaczynał już rozmowy, a myślę, że te rozmowy z Paddy Lowem o odejściu zaczęły się dawno temu, gdy rozmawiał już z Lowem, miał jakieś warianty na zatrudnienie kogoś innego. Że to nie było tak, że no Paddy, musimy się pożegnać, ale no nie szukali e, nikogo e, za Lowe'a. No, zobaczymy. E, mówi się, że ktoś z fabryki może zostać awansowany na stanowisko dyrektora technicznego, ktoś, kto ma dużą wiedzę i zna już zespół, ale mówi się też, że może do niego dołączyć ktoś z zewnątrz, ktoś, kto e, raz, że będzie świetnym fachowcem, a dwa, że będzie wprowadzany do zespołu przez tą, tę osobę, która już zna ekipę. Ja mam nadzieję, że to się wyjaśni w ciągu, no nie wiem, dwóch tygodni najbliższych, to, to tak maks, ale no, oby to nie był jeździec bez głowy ten nasz F W czterdzieści dwa, bo, bo dłużej tak nie może być i trzeba naprawdę spiąć pośladki, żeby się teraz wyrabiać. Teraz przed nami dość trudny okres, jeżeli chodzi o osiągi, ale ja bym chciał, żebyśmy patrzyli na, na to zupełnie inaczej. Robert Kubica wraca do Formuły jeden, z tego się cieszmy, na to zwracajmy przede wszystkim uwagę, cieszmy się tą atmosferą weekendu wyścigowego, jaka nastanie nam niebawem. I no cóż, to chyba wszystko, jeżeli tak pokrótce omawiać tę sytuację Williamsa. Nie jest wesoła, No cóż, wiem, inne zespoły też to widzą, dlatego na przykład ostatnia informacja z ostatnich dni, że tylko Williams będzie mógł przygotować dla Pirelli takie auto, powiedzmy, że testowe, takie prototyp z tymi zmianami ewentualnymi na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, aby Pirelli mogło testować te nowe opony osiemnasto, z osiemnastocalowymi obręczami przed właśnie tymi zmianami. No, no bo inne, inni inżynierowie uznali, że tylko Williams może to zrobić, bo są w takim dołku, że i tak raczej nie zagrażają ekipom. Ale ja mam nadzieję, że się wszystkie ekipy prze-, przejadą na tej decyzji i że w przyszłych sezonach Williamsowi, może też z Robertem Kubicą, będzie szło lepiej. Póki co skupiamy się na tym, aby w drugiej połowie tego sezonu było dobrze, a jeżeli coś się uda wyrwać teraz, no to będzie fajnie i na to liczymy. Ostatnie dni to też premiera na przykład serialu Netflixa. Wczoraj zostały opublikowane dziesięć pierwszych odcinków tego, tej produkcji. Roberta Kubicy są tam dwie sekundy. Więc na te materiały z Robertem na rowerze, w padoku musimy poczekać do drugiego sezonu. On jest planowany na końcówkę obecnego roku, czy na końcówkę sezonu, no, październik, listopad, coś w tym stylu. Ale w serial kilka odcinków już zdążyłem obejrzeć, jest naprawdę spoko, sporo pokazuje, więc polecam. To nie jest tak, że musicie zarywać nockę i rzucać wszystko, ale, ale warto obejrzeć. No i na koniec jeszcze o gadżetach Orlenu, bo wiem, że sporo osób o to pyta. Po pierwsze, nie tyle Orlenu, co Williamsa. Zespół zapowiadał, że nowe stroje pojawią się na start sezonu. No ale chyba wszędzie mają opóźnienia i nie chcą za bardzo zarabiać na tym, więc nie spodziewam się, aby to tak od razu ruszyło. Czekamy po prostu. Natomiast gadżety Orlenu, prezes Obajtek mówił, że w marcu mają się pojawić, ale myślę, że początek kwietnia to jest ta realna data, kiedy już będą dostępne na, między innymi na stacjach benzynowych, czy no, na przykład do wygrania na blogu. Dziękuję Wam bardzo za słuchanie. Czekamy teraz na start sezonu. Będzie oczywiście jeszcze podcast vlog przed Grand Prix Australii. Przygotujemy się trochę do tego wydarzenia, no i będzie naprawdę ekstra. O to nam chodziło przez te osiem lat. Robert Kubica wraca do Formuły jeden. Już za tydzień pierwszy wyścig z jego udziałem. Dzięki za słuchanie, do zobaczenia. Cześć!